Dzień dobry, z tej strony Jednostka Strzelecka 4330 Strzelin. Działamy w Białej Nysce. Pomagamy mieszkańcom, których zalała błyskawiczna powódź. Jak widzicie Państwo, dzieje się tutaj na ulicach. Wszyscy zostali zatopieni. Wszyscy pracują, wojsko, służby. My również postanowiliśmy się pojawić. Widzicie tutaj Państwo na ulicach dobytek mieszkańców, którzy wszystko stracili. Straty są ogromne. Działamy tutaj już od dnia wczorajszego. Pomagaliśmy wypompowywać wodę, wynosić, sprzątać piwnice, wynosić te wszystkie meble. Widzicie, że jest bardzo dużo potrzeb. Żywności i jedzenia jest pod dostatkiem. Najbardziej brakuje rąk do pracy. Osad i muł naniesiony z rzeki.
Tak troszkę lusterko w tą stronę, bo nie ma automatu.
Nie ma problemu. To wszystko, ta cała ziemia, ta całe błoto przyszło tutaj razem z wodą. Proszę zobaczyć, całe ulice, ulica Bukowa. Cały dobytek. Wejdziemy na jedno podwórko, żeby pokazać, jak wygląda sytuacja. Tutaj strzelcy ze Strzelina oraz z Lubonia. To wszystko tutaj to była skorupa błota. Wczoraj w nocy czyściliśmy to, żeby było jakiekolwiek przejście. Wynosimy śmieci, porządkujemy. Proszę zobaczyć, taka skorupa błota pokrywała wczoraj wszystko. Wymiataliśmy to z garażu. Teraz porządkujemy te wszystkie pomieszczenia. Ciężko cokolwiek powiedzieć. Tragedia ludzka. Potrzeba rąk do pracy. Potrzeby są duże, straty są olbrzymie. Pomagamy jak możemy.